Cześć, cześć, cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak uszyć taki plecak. Jeśli odcinek Wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, a my idziemy szyć.
Mam już wszystkie potrzebne materiały do uszycia plecaka. Z żółtego wytnę kieszeń oraz szelki, z materiału wzorzystego wytnę całą resztę plecaka, a jako podszewkę posłuży mi prześcieradło, z którego wycinamy wszystkie pozostałe elementy oprócz szelek. Wykrój znajdziecie na moim blogu, a listę rzeczy potrzebnych do uszycia plecaka podam Wam w opisie. Zabieramy się do wycinania.
Materiał wodoodporny ma specjalną powłoczkę, więc żeby jej nie uszkodzić, nie będę tak jak zwykle przypinać wykroju szpilkami, lecz najpierw go odrysuję na materiale, a dopiero potem wytnę. Zanim wszyjemy suwak do kieszeni, trzeba zabezpieczyć go takimi zaślepkami, żeby się za bardzo nie rozsuwał. Wystarczy wszyć skrawek materiału takiego samego jak kieszeń. Prawą stroną materiału przykładamy do prawej strony suwaka i powoli przeszywamy, żeby nie złamać igły. Następnie wszytą zaślepkę stempnujemy, czyli po prostu przeszywamy z wierzchu odgięty materiał. Teraz wszywamy suwak do kieszeni. Prawą stroną wierzchniego materiału składamy z prawą stroną suwaka, a pod spód dajemy podszewkę i wszystko zszywamy. Odwracamy na prawą stronę i stempnujemy tak jak na załączonym obrazku. Przednia kieszeń jest prawie skończona, trzeba tylko poszywać jej rogi. Prawą stroną do prawej składamy końce rogów i po prostu przeszywamy. Tak samo robimy z resztą rogów. W przypadku podszewki rogi składamy odwrotnie niż w żółtym materiale. Zanim wszyjemy kieszeń do przodu, żeby brzegi się nie strzępiły, obszywamy je lamówką. Ja lekko przypięłam je szpilkami, ale lepiej użyć spinaczy lub klamerek. Gotową kieszeń łączymy z przodem plecaka.
Teraz zabieramy się za szelki. Żółtą część składamy na pół, prawą stroną do siebie i centymetr od brzegu przeszywamy wzdłuż paska. Zszytą szelkę do zszytej szelki, do tego tunelu, rozkładamy ją w ten sposób i wkładamy do środka regulator do pasków oraz kawałek paska o długości 15 cm.
które wcześniej już zszyłam. I teraz będziemy wszywać to, zszyjemy tak na ukos, tak jak tutaj sugerują nam trójkąciki. Teraz wywracamy to na drugą stronę. W ten sposób powinno to wyglądać po wywróceniu na drugą stronę. Teraz tylko trzeba zrobić taki krzyżyk, żeby nam się nic nie rozjeżdżało. Wygląda jak ze sklepu. Teraz trzeba powtórzyć to samo z drugą szelką.
Do naszego tunelu slash szelka wkładamy piankę.
Kiedy mamy już włożoną piankę, podkładamy to pod maszynę, centralnie na środku
i przeszywamy.
Teraz, kiedy mamy już uszyte szelki, zajmiemy się paskami do regulacji. Żeby je przytwierdzić do plecaka, potrzebne nam będą takie trójkąty. Trójkąt składamy tą dłuższą częścią na pół centymetra i wtedy cały trójkąt składamy na pół. Do takiego czegoś wkładamy pasek. I przeszywamy z tej i z tej strony. Po wszyciu trójkątów do taśmy nośnej przyszła kolej na wszywanie głównego suwaka do głównej kieszeni. I tak samo jak w przypadku kieszeni bocznej, prawą stroną materiału przyszywamy do prawej strony suwaka, a pod spodem jest podszewka, czyli suwak jest między tymi dwoma materiałami.
I stemplujemy z wierzchu.
Teraz przyszedł czas na łączenie elementów ze sobą, więc dno połączymy razem z suwakiem i troszeczkę rozsuwam ten suwak i tak wkładam pod maszynę.
I z drugiej strony również robimy to samo, tylko wcześniej utnę słupek. I takie coś trzeba będzie teraz obszyć lamówką.
Teraz, gdy mamy obszyte lamówką, po prostu przestempnowujemy tą część z wierzchu po obu stronach suwaka. Jesteśmy w połowie. Teraz piankę i materiał na tył plecaka oraz podszewkę łączymy z szelkami i taśmą nośną oraz uchwytem i obszywamy dookoła jak najbliżej brzegu.
Suwak i dno trzeba połączyć z plecakiem, więc prawymi stronami, o tak, plecami oraz prawą stroną suwaka trzeba złączyć je w ten sposób i przeszyć.
Łączymy te dwa elementy prawymi stronami do siebie i obszywamy dookoła 1 lub 1,5 cm od brzegu. I to samo robimy z przodem plecaka, pamiętając, by trochę rozsunąć suwak, żeby potem móc odwrócić go na prawą stronę. Kiedy wszystko jest już poszywane, wykańczamy wszystkie surowe brzegi plecaka lamówką i plecak mamy skończony.
Jeśli odcinek Wam się spodobał, to pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji, a my widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!